Hej, hej, hej! To film z okazji 3000 subskrypcji. No, taki troszkę spóźniony. Zapala mi się od razu czerwona lampka. Oho, dasz taki tytuł, a masz dopiero 3000 subów. Będą hejty. Ale nie, zluzujcie. I ja mówię dziś o tym, jak zacząć. Zacząć. Czyli jakie rady może dać osoba mająca 3000 widzów. 3,5. Takiej, która ma powiedzmy ich 100. Czajcie? Jakby też youtuberce, która ma 3000 subów, 3,5. Jest bliżej do początków niż takiej, która ma ich 100 tysięcy. To są trochę takie rzeczy, które ja powiedziałabym sobie samej na samym początku, więc może już przejdę do rzeczy, zanim mnie zlinczujecie. Po pierwsze, nie zwalaj winy za to, że nic nie robisz, na to, że nie masz sprzętu. Oczywiście, że filmy kręcone lustrzanką wyglądają lepiej niż te nagrywane telefonem. Oczywiście, że dźwięk nagrany pojemnościówką zrobi lepiej melomanom niż audio zarejestrowane przy pomocy mikrofonu z kamery bądź telefonu. Ale czy kupowanie drogiego sprzętu, zanim w ogóle się w czymś sprawdzisz, ma sens? I czy nie pamiętasz pierwszych filmów swoich ulubionych youtuberów? Czy wielu z nich nie zaczynało właśnie od smartfonu jako kamery? Tak, by the way, dzisiejsze telefony potrafią nagrać materiał całkiem nieźle, gdy tylko okażemy im odrobinę uczucia i zrozumienia. Żartowałam. Tak jakby co, teraz niech nikt nie przytula telefonu? Bo nie o to chodzi. Kilka praktycznych porad. Na początek wyposaż się przynajmniej w taki uchwyt, żeby telefon był zdolny stać. Ten uchwyt wchodzi do statywu. I dobrze by było też, gdybyś kupił statyw. To nie jest duży koszt, ale jeśli nie, no to ustaw ten uchwyt z telefonem, nie wiem, na książkach, na jakiejś półce. Wymyśl coś. Fajny poradnik. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opowiem o tym, jak nagrać dobry film. Wskazówka pierwsza. Wymyśl coś. To wszystko. Dziękuję. Do widzenia. Osobiście polecam deskę do prasowania, a na niej książki. No, trochę kreatywności i chęci. Większość telefonów nagrywa całkiem ładny obraz, ale w dobrym świetle. Stań więc przodem do okna i postaraj się nagrać swój film nie o zmierzchu, nie wtedy, kiedy jest prawie jasno, tylko przy dobrym świetle dziennym. No wiadomo, że to czasem jest trudne złapać to światło dzienne, zwłaszcza zimą, Dlatego możesz ewentualnie się doświetlić żarówkami o barwie światła dziennego, czyli takiej lekko niebieskiej. Niestety słońce ma to do siebie, że bywa kapryśne. Nie skręcimy sobie mocy światła wtedy, kiedy nam się podoba, ani też nie mamy wpływu na to, czy przyjdzie jakaś chmura, czy nie przyjdzie i nie zasłoni nam naszej żarówki. Dlatego jeśli nagrywasz przy ostrym słońcu, to żeby zredukować nadmiar światła, możesz po prostu trochę zasłonić roletę na oknie. To wszystko po to, żeby uniknąć prześwietlonego kadru. Punkt drugi. Nieostry obraz to nic fajnego. Jeśli nagrywasz telefonem, to najlepiej będzie, jak wyłączysz autofokus. Zazwyczaj wiąże się to z przejściem w jakiś tryb manualny. Usiądziesz, ustawisz się przed kamerą i ktoś, jakaś dobra duszyczka, którą poprosisz, kliknie ci tam na ekranie na twoją twarz, żeby ustawić ostrość na ciebie. Czemu nie załatwić tego autofokusem? No, można, ale wiele telefonów cierpi na coś takiego, że ten autofokus nie może się zdecydować i co chwilę ustawia ostrość na nowo, co wiąże się z takim szybkim przybliżeniem i oddaleniem kadru. Podam Wam tutaj przykład mojego filmu, który nagrywałam właśnie telefonem z włączonym autofokusem. Proszę się przypatrzeć.
Bardziej powiedziałabym, że ty, wokalisto, możesz uczynić z jednego i tego samego mikrofonu urządzenie o różnym brzmieniu w zależności od tego, jak będziesz z niego korzystać.
I tak przez cały film. No, nic fajnego. Jeszcze gorzej, jak w kadrze stoi przed tobą na przykład mikrofon. Wtedy możesz być prawie pewny, że autofokus uzna, że mikrofon jest bardziej interesującym obiektem niż twoja twarz. Po trzecie, jak już mówiłam, jeśli nie masz odpowiedniego oświetlenia, najlepiej nagrywaj przy oknie. Telefony, czy nawet takie kamerki, mają małą matrycę. Dla nas oznacza to tyle, że obraz powinien być spoko. To już zależy od tego, jaki mamy konkretnie model. Dopóki nagrywamy w dobrym świetle. Przy oknie. Chcę Wam tutaj pokazać przykład potwierdzający tę teorię.
Dla każdego dobra i niebanalna piosenka może oznaczać co innego i jeśli tego nie rozumiesz, to oglądanie tego filmu zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Nagrywane przy oknie. W dzień. Co prawda okno z prawej strony, no ale całkiem ładnie. A tutaj część druga. Nagrywana wieczorem, zimą, przy świetle z żarówki przy suficie. Zwróćcie uwagę na cienie pod moimi oczami.
Słuchaj tego, do czego sam dążysz. Wielu ludzi na pytanie, czym się inspirujesz, odpowiada: ja mam własny styl.
I tu już nie jest tak ładnie, nie? Pamiętajcie też o tym, że nie należy mieszać barw światła. Jeśli nagrywamy przy świetle dziennym, a dodatkowo chcemy doświetlić się jakąś żarówką, to tylko taką o barwie światła dziennego. Po czwarte, Warto wiedzieć, co się chce właściwie powiedzieć. Generalnie to fajnie by było, gdyby ludzie najpierw myśleli, a potem mówili. Pamiętam swój pierwszy film na tym kanale, bo to nie jest mój pierwszy kanał.
I tak po długiej przemowie dotarliśmy w końcu do końca początkowego filmiku. Więc ja Wam życzę owocnej pracy, a sobie życzę Waszego zainteresowania.
I tak przez 9,5 minuty.
W końcu do końca początkowego filmiku.
Czuć stąd taką bijącą niemrawość. Pewnie też dlatego, że byłam lekko zestresowana, nie do końca wiedziałam, jak się zachować przed kamerą. Ale w takich sytuacjach zwłaszcza przydałby się jakiś skrypt. Wypowiedź rozpisana przynajmniej w punktach. Nie dość, że twój film zachowuje wtedy odpowiednią dynamikę, bo mówisz zwięźle i na temat, to jeszcze możesz być pewien, że o niczym nie zapomnisz. Po piąte, systematyczność. O, ja jestem ostatnią osobą, która powinna się na ten temat wypowiadać. No, ale mogę powiedzieć, jak to jest źle, kiedy systematyczności nie ma. No, na tym się znam. Niestety, kanał na YouTubie nie jest źródłem mojego utrzymania. Jeszcze oczywiście. A więc nie mogę się temu w pełni poświęcić. Dlatego filmy nie zawsze wychodzą regularnie. Są takie okresy, kiedy po prostu muszę zrobić przerwę. Ale wracając do tematu, staraj się, aby Twoje filmy wychodziły w miarę Twoich możliwości regularnie. Zastanów się, ile czasu możesz poświęcić YouTube'owi, żeby nie zaniedbać innych obowiązków. Pomyśl, czy dasz radę wrzucać film co tydzień. Jeśli nie, to może co miesiąc. Lepiej wrzucić jeden film na miesiąc, ale regularnie, faktycznie wrzucać te filmy co miesiąc, niż 3 miesiące przerwy, nic się nie dzieje, a potem nagle 3 filmy w jednym tygodniu. Dlaczego regularność jest tak ważna? Nie dajesz o sobie zapomnieć. Przyzwyczajasz swoich widzów do tego, że na przykład co tydzień dostają dawkę nowego materiału od ciebie. Co brzmi trochę jak jakaś technika uzależniania ludzi. Nie zapominajmy też o tym, że YouTube lepiej pozycjonuje kanały, na których nowości pojawiają się stale, co jakiś czas. Chociaż te ich algorytmy to jedna wielka tajemnica. Jak ktoś wam mówi coś o algorytmach YouTube'a, to prawdopodobnie mówi wam o własnych obserwacjach albo powtarza to, co mówią inni YouTuberzy. Po szóste i nie mam już pomysłu na kolejną melodię.
Umówmy się, jeśli chcesz wrzucać filmy na YouTube, to chcesz, żeby ludzie to oglądali. Zależy ci na tym, żeby mieć jakiś odbiór. Bo gdybyś robił filmy tylko dla siebie, no to nie chciałbyś ich wrzucać do internetu, chowałbyś je po prostu do przysłowiowej szuflady. Niekoniecznie od razu chcesz gromadzić setki tysięcy ludzi pod przyciskiem subskrypcji.
To zabrzmiało źle.
Ale na pewno chcesz wiedzieć, że jest jakieś grono osób, które na twoje filmy czeka, które te filmy ogląda.
Inaczej to nie ma sensu.
Tak, tworzenie na YouTubie nie ma sensu bez tej drugiej strony ekranu, czyli bez widza. Bo YouTube to przede wszystkim społeczność. Nie ma co też ukrywać, że każdy chce zarabiać pieniądze. Nie ma w tym niczego złego.
Najnowsze info! Pieniądze są nam potrzebne do życia.
Ale sama chęć zarobku to jest słaba motywacja do założenia kanału na YouTubie, ponieważ przez długi czas po starcie nawet nie możesz zarabiać na swoim kanale, ponieważ najpierw musisz zdobyć przynajmniej 1000 subskrypcji oraz ileś tam, nie pamiętam ile, godzin łącznego czasu oglądania przez ostatnie 12 miesięcy.
Takie są wymogi.
I nawet jak już zaczniesz zarabiać, to również przez bardzo długi czas są to kwoty naprawdę małe.
Co ważne, niewspółmiernie małe w stosunku do pracy, którą musisz włożyć w swoje produkcje.
Żeby więc zostać twórcą, musisz być upartym wariatem, mieć pasję i pomysł na kanał, żeby czerpać radość z samego procesu tworzenia.
Jeśli tak jest, to gratuluję, przechodzisz do następnego etapu.
Wiadomo, że będziesz szukał tematów, które mogłyby się dobrze sprzedać. Chcesz tworzyć filmy, które będą się klikać. Ale nigdy nie rób czegoś tylko dlatego, że myślisz, że ludzie to kupią. Bo to widać. O czym więc robić te filmy, żeby oglądał nas ktoś oprócz rodziny i podśmiechujących się znajomych? To może być trudne, ale poszukaj połączenia pomiędzy tym, co podoba się tobie, a tym, co podoba się ludziom. Jeśli grasz alternatywnego rocka, no to możesz na przykład zrobić rockowy cover aktualnie popularnej popowej piosenki. Kiedy zbudujesz już swoją społeczność i przyciągniesz do siebie ludzi, to będziesz mógł wrzucać już tylko to, co się tobie najbardziej podoba, nie myśląc o tym, czy ktokolwiek taki film zobaczy, czy też nie. I tak wtedy już dotrzesz do widzów, dlatego że wtedy będą mieli szansę cię znaleźć, bo będziesz już kimś, a twój kanał będzie miał już jakieś konkretne zasięgi. Cóż no, Takie życie. Aktor też dopiero z czasem może przebierać sobie w rolach. Ale pamiętajmy, wszystko w granicach rozsądku. Nie nagrywajmy czegoś, co nam się w ogóle nie podoba, tylko dlatego, że to jest popularne. Oszukujesz w ten sposób nie tylko siebie, ale także widza. No chyba że wstawisz na początku filmu takie oświadczenie, że hej, ten film zrobiłam tylko po to, żeby wydębić od ciebie tego suba. I po siódme, pogódź się ze swoim wyglądem. Z tym, że czasem będziesz wyglądać źle. Wiecie co? Kamera jest dosyć kapryśna i ma swoje humorki. Nieraz tak miałam, że patrzyłam przed nagraniem do lustra, no i myślę sobie, no, jest całkiem okej. A potem obejrzałam nagrany materiał, a tam taka kupa. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz. Tak to już jest, że najwięcej niedoskonałości widzisz w sobie właśnie ty. Uwierz mi, że nikt poza tobą nie będzie ci się tak przyglądał. A nawet jeśli już wyglądasz naprawdę, naprawdę brzydko. Chociaż to pojęcie względne, no ale załóżmy, że tak jest. To co? Masz prawo być brzydki. Masz do tego święte prawo i nikt ci go nie zabierze. Zwłaszcza na swoim kanale, no ludzie. A jak kogoś patrzenie na ciebie boli, to niech nie patrzy. Ogólnie komentarze na temat twojego wyglądu w filmie będą takim swego rodzaju dziwnym zjawiskiem. O ile tematem filmu nie jest twój wygląd, no wtedy to się nie dziw. O ile pozytywne komentarze są jeszcze jakoś zrozumiałe, bo może po prostu ktoś chciał być miły, o tyle hejty, takie jak
Jesteś brzydki, schowaj się.
To dla mnie taka abstrakcja. W sensie, nie wiem, no, tematem filmu nie jest moja piękna twarz, tylko na przykład muzyka. I co? Co ja mam sobie zrobić z takim komentarzem? Mam się załamać? Nie wiem, a może mam zakryć tą twarz tylko dlatego, że komuś się nie podoba. Na szczęście mam wrażenie, że moi widzowie trzymają poziom i na moim kanale takich komentarzy raczej nie spotykam. No i tak się zdarza, że nagrałeś swój film i myślisz sobie: klapnięte włosy, świecąca twarz, krzywe brwi, brzydki makijaż. Ech.
Także jakby wychodzę z
A to akurat ładnie. No i cóż, no. I nic nie zrobisz. Najlepiej to się w ogóle tym tak bardzo nie przejmować, bo choćbyś Bóg wie co zrobił, nigdy nie będziesz podobać się wszystkim. Poświęcisz pół godziny na to, żeby twoje włosy wyglądały idealnie, a ktoś ci napisze, że brzydko ci w tej bluzce.
O nie, najgorzej! Cały film do kosza.
Wszystkim nie dogodzisz, więc pomyśl przynajmniej o sobie. Po ósme, Naprawdę już nie mam pomysłów. Ostatnia rzecz. Jak nagrywasz telefonem albo kamerką czy aparatem z podglądem, to nie patrz się w ten podgląd, tylko patrz w obiektyw. Wtedy widz będzie miał wrażenie, że patrzysz mu prosto w oczy. Zobacz, ja teraz patrzę w podgląd i wygląda to dosyć nienaturalnie, tak jakbym mówiła do ciebie, ale patrzyła się gdzieś obok. Dobrze, to tyle dziwnych przemyśleń na dzisiaj. Zachęcam do zobaczenia, jak ja prowadzę swój kanał i zostawienia subskrypcji. Polecam odsłuchać moich autorskich piosenek dostępnych na kanale oraz coverów, poradników, innych wylewanych żali. Bo czemu nie? Można kontaktować się ze mną przez stronę na Facebooku, tylko proszę się nie złościć, jak ktoś będzie długo czekał na odpowiedź. Linki w opisie. I jak zwykle zachęcam do czytania opisu. Pozdrawiam Was serdecznie, a teraz się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!
Tak ładnie mi w uśmiechu, zakładam je w podzięce, a rozum przegrywa z duszą i sercem.